Ja bym chciał mówić, ale prozą już o cateringu nie umiem, dlatego napisałem mały wierszyk i teraz przedstawię tutaj na ekranie.
Catering Mazurkas. Uwaga! Cisza na planie!
Jestem, jestem!
Konferencjer! Kamera! Poszła! Na każdej przestrzeni, w salonie czy w sieni, na zamkowym placu, pod mostem w pałacu, czy w salach balowych hotelu Mazurkas, w fabryce, w plenerze, w przeciągu, w operze, w Dzień Kobiet czy w maju, w stodole, w tramwaju, w zamkowych krużgankach, w jeżowcu, w podwórkach, w zadumie, prelekcji, w niemocy, w erekcji, w podziemiu, na wieży, nad czynność, nie nieżyt, gwarantem bankietu catering Mazurkas. Tu kafe, espresso, nie jakaś tam lurka, nie jakaś mizeria. Carpaccio z ogórka. Nie tylko z ogórka się składa naturka, nie jedna cud farszem da zapchać się dziurka. Bażancik, indyczka, perliczka czy kurka. Catering Mazurkas ubierze to w piórka i puszek z wydmuszek, aż do kresów wzruszeń w załomkach potrawy umieści i w dziurkach. Catering Mazurkas w poezji, a żurkach nazwie to Canard le Royal. To nawet szwagierka, teściowa czy córka nie zjedzą, będzie im żal. Catering Mazurkas na europodwórkach nalewa, nie ciurka, szampana, Dom Perignon, jakiego zwykł pijać w kokosowych wiórkach król Anglii Richard Le Coeur de Lion. Catering Mazurkas, nie gastrostrukturka, to szyk i smak, i sznyt, i frak, wykwintność dań, uroda pań i krab i rak. Catering Mazurkas, zimny drań. Nie smutku to chmurka, catering Mazurkas to pomysł i animusz. Catering Mazurkas i już!